Na wygraną. Oczywiście wykopaliśmy wczoraj wielkim nakładem sił ogromny grób głębokości cztery i pół metra, szerokości metr osiemdziesiąt, długości dwóch metrów. Wydobyliśmy przy okazji trzy i pół tony ziemi naszej pruskiej, którą to usypiemy w piękny kopczyk, który będzie stanowił ozdobę tego muzeum, które pan marszałek z wójtem z wielkim sercem a wytchnieniem budują.
Nie znudziło się panu spadać z konia?
Nie, słuchajcie, ja to jestem na to przygotowany, ja nic nie robię. Rano wstaję, w zamku w Gniewie, żeby było wiadomo, komturskim. Siadam na konia i spadam. Jak nie spadnę raz dziennie, to nie mogę nic zjeść. Dopiero wtedy mogę się posilać. Jako człowiek, który formalnie powinien żyć w celibacie. Nie udało mi się to <laughs> dwadzieścia trzy lata temu. <laughs> Ale to było przed bitwą, zatem mogłem jeszcze. Moja ukochana żona, Elżbieta, ze świętą patronką Elżbietą z Turyngii, patronką zakonu, siedzi teraz na zamku w Gniewie. Bo przecież jak chłop wyjeżdża, to niewiasta dbać o dobrodziejstwo musi. I tam siedzi, ale jest tu ze mną mój syn, który to bardzo wiernie służy zakonowi. A pozostałe moje dziadki, moje trzy córy, będą na pewno oczekiwały na wieści z pola bitwy. Porozjechały się to po różnych harcerskich obozach, to po rekolekcjach. A i czasami do szkoły się trzeba przygotować, bo przecież to teraz taki czas.